Maszeńka, moja droga, koniecznie trzeba to uczcić. Jak to bez święta? Nie chcesz gości, to chociaż usiądźcie gdzieś z Wasią. Sama przecież mówiłaś, że od dawna nigdzie nie wychodziliście. A teraz jest okazja. Słuchając mamy, Masza ledwo powstrzymywała się, by się nie odłączyć. Jej łatwo mówić, ona wszystkie swoje święta obchodzi tylko w drogich restauracjach, a oni nie mają takiej możliwości, by kogoś zapraszać. Kobieta wyobraziła sobie, jak rano pędzi do supermarketu, jak wlecze do domu pełne torby zakupów, uginając się pod ich ciężarem, a potem przez pół dnia i całą noc stoi przy kuchence, by później nakarmić ludzi, którzy często nawet nad prezentem się nie natrudzą. No i ta teściowa, chociaż nie obca osoba, to obdaruje wieczną jakąś głupotą. W zeszłym roku dostała zestaw plastikowych bransoletek, takich z lat dziewięćdziesiątych, a przedwczoraj małe okrągłe silikonowe obrusy. Zresztą trudno z tymi prezentami, to Masza mogła znieść, ale to, co ją zawsze oburzało, to to, że goście, przychodząc na jej święto, traktują ją jak personel. Przynieś, podaj, zabierz, nalej. Przez całe swoje święto miotała się od kuchni do salonu, a w nocy jeszcze sprzątała wszystko, bo chętnych do pomocy nigdy nie było. Za to na pewno znajdą się tacy, którzy już następnego dnia obdzwonią całą rodzinę i skrytykują stół, jedzenie, napoje i inne rzeczy. Masza już tak znienawidziła to wszystko, że w tym roku zdecydowała się stanowczo żadnego święta. Lepiej w ogóle bez życzeń, ale za to w ciszy i spokoju. Nawet specjalnie wzięła wolne w pracy, żeby po prostu odpocząć. Ale słowa matki jednak wzbudziły w niej wątpliwości. Pomysł z restauracją już nie wydawał się taki beznadziejny. Nie trzeba od razu wybierać drogiej, można znaleźć taką, gdzie jest smacznie i niedrogo. Takich miejsc w mieście jest co niemiara. A i z mężem chciałaby spędzić trochę czasu, ostatnio jakoś oddalili się, nie kłócili się, nie, ale stali się jakby obcy dla siebie, razem wychodzili do pracy, wiecznie się śpieszyli. Nawet porządnie się nie żegnali, bez uścisków, bez pocałunków, bez miłych słów. Wracali oboje zmęczeni, głodni, jedli pospiesznie i kładli się spać, każde na swojej połowie łóżka. Czasem Maszy chciało się naruszyć tę niewidzialną granicę, przytulić się do męża, porozmawiać. Ale wiedziała, że jeśli to zrobi, Wasia będzie narzekać. Gorąco, nie przytulaj się, i tak jestem zmęczony, a jeszcze ty. Nie śpi ci się. No to idź do kuchni, zrób coś do jedzenia na śniadanie, żeby rano nie sterczeć przy kuchence. Po wysłuchaniu takiej burzy kilka razy, przestała próbować zbliżyć się, nie pokazywała urazy, bała się, że jej mąż jej nie zrozumie.
Tylko z matką się podzieliła i to nie do końca. Co tam teściowa? Wasia wszedł bezszelestnie, Masza nawet drgnęła ze zdziwienia. Przestraszył ją, mama w porządku, jak zawsze, żyje pełnią życia. Niedawno wróciła z urlopu, latała suchożerem do Turcji. Mężczyzna uśmiechnął się i potarł ręce. Świetnie, to znaczy, że niedługo poczęstują mnie czymś dobrym. Tak, teściowa przywozi zięciowi z podróży to koniak, to wino lub inny alkohol. Wasiu, pamiętasz, że jutro mam urodziny? Kobieta postanowiła przypomnieć i czekając na kiwnięcie głową, kontynuowała. Chciałam zaproponować, żebyśmy uczcili to tylko we dwoje. Co o tym myślisz? Pójdziemy do restauracji. Posiedzimy trochę, bez gości, bez wydatków, po prostu rodzinnie. Mężczyzna wzruszył ramionami. Jak chcesz, możemy iść do restauracji, tylko wybierz bliżej domu, żebyśmy mogli pójść na piechotę. I pamiętaj, nie ma pieniędzy, więc... Ale rozumiesz, w rozsądnych granicach. Kobieta zmarszczyła brwi, ale milczała. Ostatnio coraz częściej słyszała od męża tę frazę i, szczerze mówiąc, nie mogła zrozumieć, na co wydaje pieniądze. Kiedyś starczało im na wszystko, a teraz wiecznie brakuje. Musiała zadzwonić do matki, pożyczyć od niej. Masza miała też własne pieniądze, ale postanowiła je przytrzymać. A mama nie odmówi, tym bardziej znając ją. Może powiedzieć, że to na prezent. Przepraszam, kochanie, nie ma pieniędzy, kupiliśmy ci prezent. Zresztą zajadę rano, wręczę. Nic nie poradzisz, więc nie uda się ich przytrzymać. Następnego dnia Masza od rana zaczęła się przygotowywać. Wasia poszedł do pracy, obiecując wrócić na obiad, a ona zajęła łazienkę. Napełniła ją ciepłą wodą i pianą, moczyła się ponad godzinę, potem smarowała się, malowała, ogólnie poprawiała wygląd. Z fryzurą się nie bawiła, zostawiła rozpuszczone włosy, bo są kręcone. Ale z sukienką musiała się pomęczyć. Masza tak dawno nie zakładała niczego podobnego, że zupełnie zapomniała, że na swoją jedyną odświętną suknię zrobiła plamę. Musiała ją za do pralni chemicznej, ale się zapomniała i wisiała w szafie. Musiała szybko wejść do internetu, szukać czegoś odpowiedniego i modlić się, żeby rozmiar pasował. Od tego zajęcia oderwała ją teściowa, która postanowiła właśnie teraz zadzwonić i złożyć synowej życzenia urodzinowe. Maszeńka, składam ci życzenia, stałaś się o rok starsza, ale się nie martw, jestem pewna, że nie odczujesz różnicy. Za to teraz wyglądasz na swój wiek. Nieładnie oczywiście, że postanowiłaś tego nie obchodzić, ale czegoś takiego po tobie oczekiwałam. Może to i dobrze, i tak nie umiesz organizować przyjęć, dziękuję, do widzenia. Przerwała synowej i się rozłączyła.
Słuchać tych zawoalowanych wyrzutów i kąśliwych uwag było ponad jej siły, niech teściowa pęka, ale i tak jej słowa nie trafią do celu, na pewno nie dzisiaj. Ubrała się odświętnie i wysłała mężowi wiadomość, kiedy go oczekuje, po czym usiadła w fotelu i zagłębiła się w czytaniu książki. Tomik był nowy i wciąż pachniał drukarni, dostała go od koleżanki i prosiła, by koniecznie podzieliła się wrażeniami z lektury. Fabuła była interesująca, wciągała od pierwszej strony i Masza nawet nie zauważyła, jak szybko minął czas, ocknęła się, gdy zadzwonił do niej telefon z restauracji. Pani rezerwacja została anulowana, nie przyszła pani, więc ją odwołaliśmy. Może pani wybrać inny termin. Kobieta rzuciła okiem na zegar i zamarła, minęły dwie godziny, a Wasia wciąż się nie pojawił. Przepraszając, zaczęła do niego dzwonić, ale nikt nie odbierał. Było jej przykro, tak się przygotowywała, włożyła tyle wysiłku i czasu w ten wieczór, a mąż nawet nie raczył uprzedzić, że się spóźnia. Przyszedł dopiero po kolejnej godzinie, padł bez sił na kanapę i od razu włączył telewizor. Wasiu, nie chcesz się wytłumaczyć? Gdzie byłeś? Przecież czekałam, zarezerwowałam stolik. Spojrzał na odświętnie ubraną żonę, prychnął, byłem zajęty i w ogóle, Masza, może twoje urodziny obchodźmy bez restauracji. Trochę jestem zmęczony i w ogóle nie jestem głodny. Zamów sobie pizzę, a ja coś do oglądania znajdę. Romantyka. Zarechotał i wygodnie się rozłożył. Masza zacisnęła zęby, ale zamiast awantury uśmiechnęła się słodko. Dobrze, skoro jesteś zmęczony, odpocznij. Rozebrała się, zmyła makijaż, wzięła książkę i poszła do sypialni. Ale czytać nie mogła, myśli wciąż wracały do słów Wasyła. On zasnął na kanapie, a ona nie mogła zmrużyć oka. Leżała, bezmyślnie wpatrując się w książkę i rozmyślając. W pewnym momencie dobiegł ją dźwięk telefonu Wasyła. Grał i grał, a mężczyzna wciąż nie odbierał. Masza wstała, na palcach przeszła do salonu. Skrzywiła się, widząc na podłodze kilka pustych butelek po piwie. Mąż spał jak zabity po wypiciu, a telefon nie przestawał dzwonić. Kobieta wzięła go do ręki i wróciła do sypialni. Na ekranie nie było żadnego nazwiska, tylko uśmiechnięta emotikonka. Już chciała odebrać, ale wtedy połączenie się rozłączyło. A chwilę później na telefon męża przyszła wiadomość: twoja mama to cukierek, tylko zapomniałam u niej swojego parasola, przynieś mi go jutro, całuję. I wszystko stało się jasne, jego obojętność, to, dlaczego się od siebie oddalili i ta brutalność, której wcześniej nie było. Mąż znalazł sobie kochankę, a sądząc po wszystkim.
Teściowa wie o wszystkim i kryje swojego synka, nie wytrzymała, odblokował telefon i zaczęła przeglądać korespondencję. A tam okazało się być jeszcze ciekawiej. Kochanka domagała się od Wasi, żeby natychmiast powiedział wszystko żonie i złożył wniosek o rozwód. On jednak odmawiał, argumentując, że Masza nie zgodzi się na rozwód. Jednocześnie skarżył się matce na kochankę i mówił, że nie chce się rozwodzić, bo chociaż ona jest ładna, to prowadzi dom w okropny sposób, a w tym Masza go przewyższa i z nią żyje się o wiele wygodniej. Wasyl obudził się na dźwięk budzika, zapomniał go wyłączyć i teraz mrugał oczami, próbując zrozumieć. Dlaczego śpi na kanapie, a nie w sypialni? Masza, przynieś mi wody. Odpowiedziała mu cisza. Pewnie wciąż śpi, pomyślał mężczyzna i wstał, ale nie po to, by napić się, tylko by obudzić żonę i wyrazić jej swoje pretensje. Sypialnia była pusta, łóżko pościelone, a szafa otwarta. W niej było pusto, zniknęły wszystkie rzeczy Maszy i walizka. Nie było też żadnej kartki ani nieodebranych połączeń od niej. Zdezorientowany poszedł do kuchni, a tam czekała na niego niespodzianka. Ocknąłeś się, kotku. Teściowa siedziała przy stole, popijając kawę, a obok niej siedział ogromny mężczyzna. A gdzie Masza, córka? Pojechała odpocząć. Powiedzmy, że wysłałam ją w ciepłe strony. Pewnie teraz jest już nad ciepłym morzem. A mąż jej umie tylko na kochanki pieniądze wydawać, co? Skąd, a wiem, Wasiu, i mój mężczyzna wie. On ma charakter, nie pozwoli, żeby mnie skrzywdzono. Kocha mnie. A ponieważ Maszeńka to moja dziewczynka, to i ją kocha. A ty ją skrzywdziłeś, zepsułeś jej święto, rogi jej nastawiłeś. Co mam teraz zrobić, Zitku? Zitku milczał. Teściowa ze swoim ochroniarzem wyglądali groźnie i nawet niebezpiecznie. Milczysz, dobrze. Lepiej nie otwieraj ust, bo stracę panowanie nad sobą. Słuchaj i myśl. Masz dziesięć minut, żeby zebrać swoje rzeczy i wynosić się z tego mieszkania. Ja je podarowałam Maszy. Ty tu nikt. I skoro już tak wyszło, to bierz nogi za pas i wracaj do mamusi. I uważaj, żeby niczego więcej nie zabrać. Sprzęt i wszystko wartościowe zostaje, co wy wygadujecie? Jestem mężem waszej córki. Nigdzie nie pójdę. I w ogóle nikt was tu nie zapraszał. Wracajcie do domu. My z żoną sami sobie poradzimy, teściowa tylko palcem machnęła, a Wasia natychmiast się cofnął. Jej towarzysz rzucił się na niego, zaciskając pięści do trzeszczenia. Rzucił go na szafę, zebrał jego rzeczy, warknął i oparł się o framugę drzwi. Wasilemu nic innego nie pozostało, jak tylko posłuchać.
Walizkę zabrała Masza, więc swoje rzeczy spakował do sportowej torby, a co się nie zmieściło, zawinął w prześcieradło. Wychodził w milczeniu, bojąc się, by go przypadkiem nie potraktowali z przyspieszeniem. Nie miał ochoty lecieć z klatki schodowej. Tylko dokąd teraz pójść? Do kochanki Tani go nie przyjmą. Przecież okłamywał ją, że to jego mieszkanie. Do matki? U niej jest kawalerka. Gdzie tam jeszcze i on? Wychodząc z domu, zadzwonił do żony, ale tylko sygnał, bez odpowiedzi. Napisał wiadomość, przeprosił, przysiągł, że nie powtórzy swoich błędów, zaproponował pójście do restauracji i poprosił, by przekonała teściową, żeby go wpuściła z powrotem. W odpowiedzi dostał tylko jedną wiadomość z kilkoma zdjęciami. Na jednym Masza w restauracji z kieliszkiem wina i przekąskami, na tle morza i palm. Na drugim zrzut ekranu z informacją o złożonym wniosku o rozwód. I ani słowa więcej.